Dzień dobry Państwu, jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim, gdzie za chwilę wraz z przewodniczącym Klubu Poselskiego Konfederacji, doktorem Stanisławem Tyszką, będziemy rozmawiać z prezydentem na temat naszego pomysłu resetu konstytucyjnego. Przypomnę, że jest to pomysł sformułowany w poprzedniej kadencji Sejmu przez prawników ze środowiska Konfederacji, którzy obserwując dziesiątki wnoszonych przez PiS projektów w sprawie K R S, w sprawie T K, w sprawie Sądu Najwyższego, doszli do przekonania, że nie da się tego sporu rozwiązać żadnym kolejnym projektem ustawy i przywrócić konstytucyjne respektowanie najważniejszych instytucji sądowych należy poprzez porozumienie różnych sił politycznych i przyjęcie poprawek do konstytucji. Te poprawki do konstytucji, które kończyłyby spór o konstytucyjność Trybunału Konstytucyjnego, Krajowej Rady Sądownictwa oraz Sądu Najwyższego, a także skutkujący dalej spór o prawidłowość powołania sędziów, o możliwość kwestionowania sędziów i wyroków nawzajem, a więc tą stopniową erozję wymiaru sprawiedliwości i powstawanie takiej anarchii prawnej. Ten zbiór poprawek, które w drodze kompromisu chcemy, żeby wypracowano, nazwaliśmy resetem konstytucyjnym. Cieszymy się, że ta nasza idea padła na podatny grunt i politycy różnych opcji w tej chwili mówią o formułowaniu poprawek do konstytucji i o kończeniu tego sporu, a nie eskalowaniu go. Oczywiście w tej chwili każdy prawdopodobnie, mówiąc o poprawkach, ma na myśli zupełnie co innego. Natomiast e, na tym polega kompromis, że każdy trochę ze swoich oczekiwań się posunie i żebyśmy mieli jeden wymiar sprawiedliwości, a nie wzajemnie zwalczających się sędziów, przerzucających się profesorów prawa opiniami prawnymi i organy państwa nie respektujące siebie nawzajem. Dla dobra obywateli, dla dobra państwa, dla powagi państwa polskiego, dla dobra gospodarki potrzebujemy jedności wymiaru sprawiedliwości, który będzie respektowany przez wszystkich obywateli. I o tym z prezydentem będziemy rozmawiać. W tej teczce mamy coś w rodzaju mapy drogowej, zagadnień, które chcemy przedyskutować z panem prezydentem i z innymi siłami politycznymi następnie. Jesteśmy gotowi do takiej dyskusji. W poprzedniej kadencji Sejmu, to przypomnijmy, uczestniczyliśmy w konsultacjach na zaproszenie wszystkich innych partii, nie odmawialiśmy nikomu. Uważamy, że to są sprawy, gdzie da się dojść do porozumienia. Trzeba tylko dobrej woli. Nie eskalowania sporu, tylko dobrej woli. Jest mapa zagadnień, gdzie są wątpliwości konstytucyjne. Wbrew pozorom liczba tych spraw jest skończona, ich nie jest tak bardzo wiele. W każdej sprawie da się zaprezentować kilka możliwych wariantów i każdy wariant da się podnieść do poziomu powszechnie respektowanego poprzez poprawkę do konstytucji. Dotyczy to i spraw personalnych, i spraw interpretacyjnych. I te rzeczy musimy jak cywilizowani ludzie przedyskutować, wypracować kompromis, przyjąć poprawki do konstytucji i zająć się prawdziwymi wyzwaniami, na rozwiązanie których czekają obywatele. Taki jest nasz cel, z taką intencją idziemy do prezydenta. Oddaję głos doktor Stanisław Tyszka.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, my się znaleźliśmy w sytuacji, w której dwie strony konfliktu politycznego nie uznają poszczególnych sądów, sędziów i orzeczeń sądowych. To jest sytuacja patologiczna, to jest sytuacja, w której państwo nie może funkcjonować, a ta sytuacja dodatkowo narasta. My jak rozmawiamy z prawnikami, praktykami, to oni mówią, że po prostu tak się nie da funkcjonować w, te, w, w, w takiej anarchii, w takim dualizmie prawnym i wobec tych kłopotów, które już trwają i narastają od, od ośmiu lat. Ja pamiętam, że osiem lat temu składałem w Sejmie projekt poprawki do Konstytucji dotyczącej Trybunału Konstytucyjnego i wyboru Trybunału przez większość dwóch trzecich, tak jak ma to miejsce w wielu państwach, nawet odbyło się pierwsze czytanie. To było na samym początku tego konfliktu, konfliktu, który coraz bardziej narasta. Natomiast sytuacja doszła do tego momentu, w którym my jako przedstawiciele Konfederacji uważamy, że naszym obowiązkiem jako posłów, Krzysztofa jako wicemarszałka Sejmu, mnie jako przewodniczącego Klubu Poselskiego Konfederacji, jest to, żeby poszukiwać kompromisu. Żeby poszukiwać tego kompromisu w duchu koncyliacyjnym, w duchu wyjścia ze swoich pozycji zatwardziałych i w duchu propaństwowym. I liczymy na to, że znajdzie się tej pierwiastek propaństwowości w tych obu zacietrzewionych obozach i że oni wyjdą z tej swojej strefy komfortu i będą gotowi rozmawiać. Dlatego dzisiaj przyszliśmy rozmawiać z głową naszego państwa, dlatego że rola prezydenta w tym kompromisie, jakikolwiek on ostatecznie by nie był, jest bardzo istotna. Bez prezydenta się tego nie da zrobić. Cieszymy się, że również ze strony rządu padają takie propozycje. Teraz bardzo istotne jest, żeby ten kompromis został wypracowany też w pewien sposób zakulisowo, tak? Żeby, żeby ta ustawa konstytucyjna czy ustawy były przyjęte w sposób zgodny i wspólny. No, nie jesteśmy naiwni, wiemy, że do tego daleka droga, ale mamy nadzieję, że dzisiaj może będzie pierwszy krok w tym kierunku.
Panowie, to tylko jak szerokie są te propozycje, jak dużo jest tych poprawek, bo pan wicemarszałek powiedział właśnie o tym takim zbiorze i mapie drogowej.
Znaczy my mamy taką mapę zagadnień. Ta mapa zagadnień jest publicznie znana. Uporządkowaliśmy ją we współpracy z naszymi prawnikami, mecenasami, którzy dla nas pracują właśnie jako działacze czy sympatycy Konfederacji, bo w Konfederacji jest wielu prawników. I one dotyczą oczywiście Trybunału Konstytucyjnego, one dotyczą Krajowej Rady Sądownictwa, one dotyczą Sądu Najwyższego, relacji pomiędzy orzecznictwem tych instytucji, relacji w zakresie powołania sędziów, no i spraw personalnych oczywiście też, tak, mamy spór o, o, o składy, wzajemnie respektowane składy tych ciał i to są rzeczy, które chcemy przedyskutować. Wiemy też, że inne siły polityczne proponują swoje ustawy. Chcemy wiedzieć też, czy prezydent już zna propozycje innych sił politycznych. Uważamy też, że powinno powstać jakieś forum, na którym prawnicy delegowani czy proponowani przez różne siły polityczne mogliby się spotkać i za zamkniętymi drzwiami przedyskutować te wszystkie pomysły.
To dzisiejsze spotkanie jest państwa inicjatywy z prezydentem, jak rozumiem.
Ja wystąpiłem O takie spotkanie do pana prezydenta. Tak, prezydent już wcześniej w mediach deklarował gotowość do rozmów na ten temat, więc można powiedzieć, że zainteresowanie rozmową jest obustronne, a prośba o spotkanie była z mojej strony.
No właśnie, czy e, po dwie trzecie głosów by trzeba było tak naprawdę, żeby e, to przeszło? I mówiliście panowie, że są e, w planach kolejne spotkania z innymi siłami politycznymi. One są już, jak rozumiem, na jakimś etapie rozmów, e, zaplanowane w najbliższym czasie?
Będziemy o tym informować w miarę, jak te spotkania będą zaplanowane. Na razie to są nieoficjalne zupełnie konsultacje. Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.